Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zdrapki w kwocie osiemdziesiąt złotych. Um, oczywiście wielka krzyżówka, wielka zdrapka i jubileuszowy milion. Więc może być ciekawie, bo tutaj same takie fajne perełki. Mm, no i nie wiem, od czego tu zacząć. Może w sumie od krzyżówki, bo mnie ona bardzo ciekawi. Mm, dzisiaj mam taki sprzęt do drapania, bo ostatnio bardzo fajnie mi się nożem drapało krzyżówkę i stwierdziłam, że spróbuję też sobie. Um, dobra. Zobaczymy, jakie tu mamy literki. Literki, dobrze, nie cyferki. J. No to sobie szukamy J. Nie, fajnie się drapie, naprawdę. Nawet y, krzyżówkę za piątkę i za dyszkę się fajnie tym drapało. Ja już się teraz znacznie lepiej czuję i już jest w miarę ok, ale najbardziej jest ok, bo mam urlop od poniedziałku, także już się nie mogę doczekać, jeszcze dwa dni przetrwać w pracy i, i koniec. Teraz sobie literę M drapię, trochę ich tu jest, także trochę to potrwa i żeby was nie zanudzać, no to po prostu widzimy się za chwilę. <clears throat> Zostały mi jeszcze trzy litery. Tutaj mam na razie dwa słowa z tego, co pamiętam. Ale jeszcze się nie poddaję. Yy, może coś jeszcze tutaj sypnie zdrapka. Jakiś katar mnie męczy jeszcze. L. O, kolejny wyraz, ekolog. Czy ja miałam te? Miałam te. To czemu ja mam tu niezdrapane? Mm. O, też miałam. A L też miałam. To co ja tutaj robiłam? <clears throat> Dobra, i teraz jeszcze mam jedną literę. To jest X. Obawiam się, że tutaj mam zdrapkę przegraną. Co można było tutaj wygrać? Tu można było wygrać sześćdziesiąt złotych, ale się nie udało. Nie no, muszę teraz wziąć normalny sprzęt do drapania. No i zdrapka niestety przegrana, no. Szkoda. Teraz siódemka, wielka siódemka. Gra numer jeden. Szukamy sobie właśnie siódemki. No i patrzymy. Bransoletka, naszyjnik.
Zegarek, perfumy, szminka i złoto, prezent, trofeum, perła i korona. Czyli tutaj siódemki nie ma. Tutaj teraz mamy wygrywające liczby i bonus. W bonusie musimy mieć dwie takie same kwoty. No niestety. A nasze liczby to czterdzieści cztery i czterdzieści osiem. Wszystko blisko. No niestety. Tu nic. I ostatnia, trze-, ostatnia trzecia gra, tak, dobrze mówię. I tutaj mamy siedemnaście i cztery. No i szukajmy. No i zobaczcie, tu znowu nic. I bonus też jest pusty. Więc ta zdrapka na sto procent jest przegrana. Yy. O Jezus, przepraszam. Druga zdrapka za trzy dychy jest przegrana. Więc teraz jubileuszowy milion. Jak tu przegram, no to po prostu koniec. Um, pamiętacie, ostatnie, ostatnio miałam plik tutaj, także boję się. <laughs> dziewiętnaście mam. Boże, coś mi się zdrapało. trzydzieści siedem, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt cztery. No nie ma. Ale krąży znowu, no. Ech. Na razie nic. Wszystko gdzieś na odwrót.
No i tym oto sposobem właśnie przegrałam osiemdziesiąt złotych. Tragedia. Tylko trzy zdrapki i trzy zdrapki przegrane. Nawet jubileuszowy milion mi nic nie przyniósł tym razem. Chyba się przestaniemy już lubić, bo nie widzę innego wyjścia. Dobrze, ja już nie przedłużam. Mam nadzieję, że Wam chociaż lepiej pójdzie niż mnie. Trzymajcie się, cześć!